Dzień dobry moi drodzy, tu Nadia i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym filmie opowiem wam o książkowych światach, w których najbardziej chciałabym zamieszkać, pojechać, podróżować czy cokolwiek, po prostu znaleźć się w tych pięknych i fantastycznych, magicznych światach z książek. Ten film jest inspiracją filmu od Alex and the Book, także jej film znajdziecie oczywiście w opisie, więc serdecznie was zachęcam do tego, żebyście wpadali i zobaczyli, w jakich ona książkowych światach chciałaby się znaleźć. A teraz bez zbędnego przedłużania po prostu przejdźmy sobie do pierwszych książkowych światów. Podejrzewam, że ten świat nikogo totalnie nie zdziwi, bo ja jako typowy nerd, typowa Potterhead i typowa książkara najbardziej chciałabym się znaleźć oczywiście w świecie Harry'ego Pottera. Chyba nie muszę wam tłumaczyć, dlaczego chcę się tam znaleźć, ale podejrzewam, że jako dziecko, jak pierwszy raz obejrzeliście Harry'ego Pottera i znaczna większość z was pierwsze co sobie pomyślała: wow, ja chcę do Hogwartu! Gdzie mogę dostać się do Hogwartu? Jak tam się znaleźć? I myślę, że po prostu każdy jako dzieciak marzył o tym, żeby znaleźć się w Hogwarcie i chodzić do takiej magicznej szkoły i przeżywać to, co przeżywają nasi główni bohaterowie całej tej serii, ale jakby coś poszło nie tak i podejrzewam, że do większości z nas, tak jak i do mnie, sowa nigdy nie przyszła i totalnie nie wiem, podejrzewam, że ktoś pomylił tę sowę z gołębiem czy coś i po prostu lipa straszna. Ale dobra, dlaczego świat Harry'ego Pottera? Po pierwsze z sentymentu. Mam przeogromny sentyment do tej serii, zarówno książkowo, jak i filmowo, a raczej filmowo i książkowo, bo najpierw filmy, u mnie książki, przynajmniej tak było u mnie. Ale mam straszny sentyment do całej tej serii, do tego całego świata oraz jakby fajne jest to, że tu mamy pomieszanie świata normalnego i tego magicznego, co daje nam takie magiczne i fajne coś, że jeżeli na przykład w Hogwarcie mi się znudzi, albo na przykład na wakacje chcę sobie pojechać do Londynu, to po prostu pakuję walizę i jadę do Londynu, bo mamy też normalny świat, a nie tylko ten magiczny. Wszystko, co dzieje się w Harrym Potterze, dotyczy, że tak powiem, teraźniejszości, także telefony, komputery, laptopy i tak dalej, to wszystko jest dostępne i to też jakby na pewno ułatwiłoby mi wiele, wiele spraw i mogłabym nagrywać na przykład vlogi z Hogwartu. O, kto by z was nie obejrzał takiego vloga z Hogwartu? No proszę was, ja to bym oglądała non stop. Biorę sobie telefon do Hogwartu i po prostu nagrywam.
Cześć kochani, tu wasza ukochana vlogerka. Dzisiaj wraz z Harrym, Ronem i Hermioną idziemy pokonać bazyliszka, ale żeby to zrobić, musimy przejść przez komnatę tajemnic całą. Są tu jakieś różne szczątki, więc troszeczkę się obawiamy, ale to nic. Jak myślicie, kto jest odpowiedzialny za to, że znowu komnata tajemnic jest otwarta? Koniecznie napiszcie w komentarzu, co wy uważacie, a my bez zbędnego przedłużania po prostu lecimy zwiedzać komnatę tajemnic. Także zapraszam was do oglądania. Pamiętajcie, jeżeli byśmy nie przeżyli, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i będziemy wam mega, mega wdzięczni. Także Harry, Ron, Hermiona, lecimy.
Ja podejrzewam, że tak by wyglądały te vlogi, byłyby takie, wiecie, mega ekspresyjne i tak się dużo by działo i wszyscy by to oglądali, no bo jednak Harry Potter i wszyscy jest fajnie, i bliźniacy Weasley, och kurczę. Naprawdę życie w świecie Harry'ego Pottera byłoby po prostu cudowne. No i oczywiście nauka w Hogwarcie. Kto nigdy nie chciał się uczyć magii w Hogwarcie, gdzie po prostu macie tych wszystkich niesamowitych nauczycieli, możecie razem z nimi po prostu sobie czarować i uczyć się różnych fajnych czarów, wybrać swoją drogę później, czyli zostać profesorem, zostać ministrem magii, pracować w tym w zakonie Feniksa i innych takich tam fajnych rzeczach, które tam po prostu były. Także niby mało tych zawodów, a jednak tak dużo i to jest takie naprawdę niesamowite. No i Quidditch, kurczę, no kto nie chciałby zagrać w Quidditcha? Proszę was, Quidditch jest tak niesamowitą i tak fantastyczną grą, że wow, no po prostu prawdziwa magia. Także na pewno Harry Potter zalicza się jako no takie top, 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 które chciałabym przeżyć jakby w książkach, czyli ten cały świat. Ach, byłoby cudownie. Kolejna książka. Uciekamy od uniwersum takich ludzkich stworzeń i generalnie mało magicznych, chociaż w Harrym Potterze dużo jest takich magicznych stworzeń, ale mamy też dużo takiego ludzkiego świata, dlatego totalnie musimy się odciąć od ludzkiego świata i przejdźmy sobie do Legendy i Latte. To może być dla was mega zdziwienie, ale z drugiej strony kto nie chciałby wypić kawy od ogrzycy, zjeść sobie pyszne, niesamowite cynamonki od tego szczurka, on się chyba Naparstek nazywał, czy ja dobrze mówię? To był mój ulubiony bohater i nie pamiętam. Ale z drugiej strony kto nie chciałby iść do takiej kawiarni, gdzie obsługują was właśnie takie olbrzymy i takie magiczne stworzenia i możecie sobie opowiadać te różne historie, które wy przeżyliście właśnie w tych legendach i latte, czyli bierzecie sobie latte i opowiadacie swoje jakieś tam legendy i tak dalej. Oprócz tego mamy tutaj jednak w tej książce takie różne akcje. Może nie są aż tak fantastyczne i wyczynowe, jakie były wcześniej, które miała nasza główna bohaterka, ale sam fakt życia w takim świecie, gdzie macie taką kawiarnię, wy tam widzicie jako sobie człowiek albo jakaś inna magiczna postać, jaką sobie wybierzecie. I legendy i latte mają też taki fajny, cozy klimacik, także fajnie by było usiąść sobie w takiej magicznej kawiarni, gdzie każdy jest równy i nie ma czegoś takiego, że takich stereotypów, że on kradnie, ta jego rasa, czy tam jego gatunek kradnie, a te są brudne, a tamte to kłamczuchy, czy cokolwiek. Tam w tej kawiarni wszyscy jesteśmy równi i to jest w ogóle niesamowite, to jest fantastyczne, to mi się bardzo podobało i wiem, że chcę przeczytać kolejny tom, który jest prequelem, jak się nie mylę, i jakby jest o księgarni, także już w ogóle super. Ale tak, Legendy i Latte, w tym świecie również chciałabym żyć. To na pewno nikogo nie zdziwi, ale do gwiazd Sandersona. Chciałabym żyć na takiej jednej planecie, gdzie mamy sobie statki, gdzie walczymy ze złymi kosmitami i po prostu przez to, na jakiej jesteśmy warstwie społecznej, tam sobie jakby żyjemy w tym świecie. Czyli albo na takim najgorszym, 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 albo w takim najlepszym, najlepszym, najlepszym. I jakby życie na takiej planecie, gdzie to wy sobie musicie jakby wybrać odpowiedni zawód, ale żeby na przykład pełnić rolę pilota, ale też chyba innych zawodów, jak się nie mylę, to i tak musicie zdać test, czy ten zawód jest dla was. Także to jest w ogóle super, że my możemy myśleć, że tak, ten zawód jest dla mnie, ale okaże się, że niekoniecznie, jak ktoś ci poleci bycie pilotem, mimo tego, że gdzieś tam boisz się, masz jakieś obiekcje, no bo jednak bycie pilotem to jest walka o śmierć i życie i jakby przeraża cię to, ale okazuje się, że masz taką wiedzę i jakby jesteś mega zaradny, więc ćwiczą cię na tego pilota. Z jednej strony trochę to przeraża, ale z drugiej strony jest to strasznie ciekawe, że nie natkniesz się na zły zawód według jednego testu.
Fascynujące, naprawdę fascynujące. Właśnie sobie zdałam sprawę, jak strasznie jest to głupie, ale to nieważne. Tak czy siak chciałabym żyć po prostu na takiej planecie, gdzie sobie żyła Spensa. Czy chciałabym przeżywać takie historie jak ona? Nie wiem. Muszę to dobrze przemyśleć. Czy chciałabym być takim odludkiem jak ona i po prostu ledwo sobie dawać radę. Dosłownie ledwo sobie dawać radę, bo oni ją traktowali naprawdę fatalnie. Kolejna książka, jakby dzieciaki, które czytają teraz albo chciałyby zacząć czytać, to podejrzewam, że powiedzą wam, że Baśniobór jest takim światem, w którym chciałyby żyć. Jakby Baśniobór dla dzieci aktualnie powinien być tym, czym dla mnie jest Hogwart, czyli czymś magicznym i niesamowitym. Wróżki, ogry, trolle, centaury i w ogóle wszystko, co magiczne jest właśnie w Baśnioborze. Baśniobór to naprawdę świetna seria książek dla dzieciaków, ale i dla trochę starszych czytelników. Na przykład mi się bardzo Baśniobór podobał, a im idziemy wyżej w te tomy, tym one są po prostu bardziej dojrzałe, w cudzysłowie. Baśniobór to jest taki świat, gdzie właśnie macie wróżki, macie jakieś inne ogry, trolle, wiedźmy i przerażające stworzenia. Są też takie miłe stworzenia, które są dla was jakby dobrze nastawione, no i te wiadomo agresywne. Jakby ja jako człowiek miałabym za zadanie na przykład chronić cały ten Baśniobór, czyli po prostu opiekować się wszystkimi stworzeniami i tak dalej. No jest to bardzo duża i bardzo poważna rola w całym tym Baśnioborze, ale z drugiej strony strasznie chciałabym, wiecie, żyć z tymi stworzeniami tak mega dobrze i im pomagać i po prostu chronić ich i jakby egzekwować prawo w tym Baśnioborze, bo tam macie różne zasady, które są i dla tych ludzi, ale też dla tych stworzeń, że od tej do tej nie możecie nas krzywdzić, ale od tej do tej już możecie i tak dalej. To coś takiego było, nie? Chyba się nie mylę, mam taką nadzieję. Baśniobór też kolejny fantastyczny świat, w którym po prostu chciałabym żyć i sobie mieszkać gdzieś przy tym lesie, tak jak dziadkowie Kendry i Seta, i byłoby naprawdę cudownie. Swoją drogą mam nadzieję, że w te wakacje uda nam się zrobić maraton Baśnioboru. Udało mi się uzbierać wszystkie części, także czekajcie, kto wie, może nam się uda. Byłoby cudownie. Dwór cierni i róż. Jakby bardzo długo się zastanawiałam nad tym, czy na pewno chciałabym żyć w takim świecie, ale z drugiej strony być sobie w tej magicznej krainie, której nazwy nie wypowiem, żeby jej po prostu nie kaleczyć, moim zdaniem to by było po prostu cudowne. I tak jak nasza główna bohaterka po prostu żyć sobie i robić co chce z tymi magicznymi stworzeniami, wśród tych magicznych stworzeń, takich pół ludzi, pół bogów, ciężko stwierdzić w ogóle, kim oni byli, ale żyć sobie właśnie z nimi, mam nadzieję, że w zgodzie, żeby mnie polubili, żaden nie chciałby mnie zjeść ani nic, byłoby naprawdę cudownie i byłabym naprawdę bardzo wdzięczna. Żyć sobie w takim świecie, uczyć się ich zachowań, tej magii, bo fajnie było, gdyby mnie jakiejś magii pouczyli czy coś, to by było naprawdę niesamowite i naprawdę fascynujące i jakby ja jestem bardzo chętna, także jakby ktoś chciał, od razu bym się na to zgodziła, nawet w ogóle bez żadnego myślenia o tym, po prostu powiedziałabym tak, idę z tobą i naucz mnie czarować.
Byłoby fajnie. Wyobraźcie sobie właśnie taki świat, gdzie macie podzielone królestwa ze względu na pory roku, pory dnia i wy jako główna bohaterka, czyli jako Fejra w tym wypadku, możecie sobie totalnie chodzić po całym tym królestwie, poznając różne dziwne zwyczaje naszych pseudo-przyjaciół. To by było naprawdę fascynujące. Ten świat cały też jest fascynujący, że wtedy, kiedy chcecie, możecie iść na zimę. Wtedy, kiedy macie ochotę się opalić, idziecie na lato. Wtedy, kiedy macie ochotę być w takim złotym środku, to idziecie sobie na wiosnę. A wtedy, kiedy chcecie sobie przeczytać jakiś dobry kryminał, to idziecie sobie po prostu na jesień. Jak chcecie dzień, no to lecicie na dzień. Jak chcecie noc, to lecicie na noc i tak cały czas wybieracie sobie to, co wam po prostu odpowiada. Co jakby nie znaczy, że w tym całym świecie nie ma dnia i nocy, tak po prostu. To, czego się obawiam, to jednak tych złych rządów tej całej złej kobiety, która tam rządziła i ona była straszna, ona była przerażająca i w tym wypadku bym sobie po prostu nie poradziła. Chyba że dobry człowiek jakiś albo półzwierz wysłałby mnie znów do świata ludzi takimi swoimi jakimiś czarami, powiedział świat ludzi i lecę do świata ludzi. To w ogóle byłoby niesamowite podczas tej całej wojny, ale niestety całe te królestwo tego magicznego świata by upadło, bo to jednak ludzka kobieta uratowała ich wszystkich. I ostatni magiczny świat, w którym mogłabym i nawet trochę chciałabym żyć, no to będzie to świat Stalowego Serca, czyli Mścicieli i Epików. I jakby z jednej strony troszeczkę się obawiam, bo ci epicy byli bardzo tacy niezrównoważeni, tak bym to powiedziała. Oni po prostu nie ogarniali i mieli jakąś taką żądzę władzy, chcieli przejąć całą władzę nad światem i rządzić tylko oni, bo oni są najlepsi, bo oni mają supermoce. I z jednej strony mnie to przeraża, ale z drugiej strony, gdybym to ja dostała moce epików i gdybym to ja mogła sobie czarować, to też miałabym przechlapane, bo epicy epików też zabijali. Tam nie było żadnej równości, to już ludzie się lepiej trzymali niż cała ta zgraja tych epików, bo tam walczyli jednak o to, kto jest najlepszy i kto może nimi rządzić. W tym świecie jest taki problem, że kimkolwiek byś nie był, to i tak wszyscy chcą cię zabić. Jak jesteś epikiem, to chcą cię zabić zarówno ludzie, jak i epicy. Jak jesteś ludziem, to chcą cię zabić epicy. Może gdybym miała jakieś takie moce typu uzdrawianie czy coś takiego, to jeszcze ludzie by mnie zaakceptowali, gdybym stanęła po ich stronie i ich po prostu cały czas wspierała, to by było dla mnie i dla nich takie najlepsze rozwiązanie, tak jakby na to nie patrzeć, żebyśmy wszyscy dobrze sobie żyli. Ale sam ten klimat takiego zniszczonego miasta, tych podziemi, w których oni musieli się poruszać, to, że oni sami musieli sobie budować bazy, dbać o jedzenie, fakt tego przetrwania mega mnie ciekawi, strasznie mnie intryguje i to na pewno sama chciałabym przeżyć. Właśnie takie budowanie bazy od podstaw, robienie no wszystkiego, żeby po prostu przeżyć, no bo na tym polegała ta książka, żeby oni po prostu przeżyli. I szczerze nie mam wybranego epika czy człowieka, po prostu chciałabym być albo tym, albo tym, bo człowiek w epika może się zmienić, natomiast epik w człowieka raczej już niezbyt. Moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. A jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. W komentarzu koniecznie napiszcie, jaki Wy książkowy świat chcielibyście najbardziej zobaczyć, albo w którym chcielibyście żyć. Oprócz tego dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście drugi odcinek czegoś takiego, tylko że troszeczkę zmieńmy tytuł i Cały zamysł filmu, bo napiszcie, czy chcielibyście film typu książkowe historie, które chciałabym przeżyć. Czyli opowiadam Wam o książkach, gdzie wcielam się w głównego bohatera danej serii i jakby robię to, co on robił w całej tej książce. Czyli jak on walczył, to jakby ja się stawiam w jego skórze i ja walczę. A takich historii, które chciałabym przeżyć, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc podejrzewam, że na kolejne dwie części się złoży czy coś. Dziękuję i widzimy się niedługo o 17:30. Cześć!